Czas na dzieci.
Przygotowania zwierząt do zimy. W sercu ogromnego, tajemniczego lasu, gdzie drzewa były tak stare, że wydawały się pamiętać wszystkie sekrety świata, zbliżała się zima. Choć dni wciąż były ciepłe i pełne złotego słońca, nadchodził czas, kiedy wszystko miało zwolnić, a las spocząć pod białym śniegiem. Zwierzęta wiedziały, że nadszedł czas przygotowań do zimowego snu. Zosia, wiewiórka, która zbiera orzechy. Zosia, mała, energiczna wiewiórka, mieszkała w dziupli wielkiego dębu. Zawsze miała mnóstwo energii i uwielbiała skakać z gałęzi na gałąź. Ale kiedy tylko poczuła, że chłodne dni nadeszły, wiedziała, że czas zacząć przygotowania. Jej zadaniem było zbieranie zapasów na zimę, bo wiedziała, że zima to czas, kiedy w lesie nie będzie niczego do jedzenia. Muszę zebrać jak najwięcej orzechów, jagód i nasion, mówiła Zosia, biegając po lesie, rozglądając się w poszukiwaniu jedzenia. Zimą śnieg pokryje wszystkie rośliny, a ja będę musiała żyć z tego, co teraz zbiorę. Wiewiórka codziennie biegała po lesie, skacząc z drzewa na drzewo, zbierając orzechy, nasiona, jagody i grzyby. W ciągu dnia jej mały koszyk napełniał się po brzegi, a ona wracała do swojego domku, gdzie zaczynała układać zapasy w bezpiecznych miejscach. Wiedziała, że musi zebrać zapasy na długą zimę. Ale Zosia nie tylko zbierała jedzenie, ale też porządkowała swój domek. Zimą, kiedy śnieg przykrywał ziemię, wiewiórka nie miała czasu na porządki. Dlatego teraz, kiedy jeszcze było ciepło, przygotowywała się na najtrudniejszy czas w roku. Układała mchy, liście i drobne gałązki, by jej domek był przytulny i ciepły. Czuła się szczęśliwa, wiedząc, że wszystko ma pod kontrolą. Julek, mały jeż, który zbierał liście. W lesie mieszkał także Julek, jeżyk, który, choć mały, był bardzo mądry. Jeż nie musiał zbierać jedzenia na zimę. Jego sposób przygotowań był inny. Julek wiedział, że najważniejsze to znaleźć odpowiednie miejsce na sen, a żeby sen był naprawdę spokojny, musiał mieć dobrze przygotowane legowisko. Zimą jeż nie ruszał się z miejsca, bo jego ciało potrzebowało odpoczynku. Zima to dla mnie czas odpoczynku. Muszę znaleźć najlepsze miejsce, które będzie ciepłe i bezpieczne, mówił Julek, biegając po lesie. A potem przygotuję sobie wygodne legowisko, w którym mogę spać przez całą zimę.
Julek spędzał dni na poszukiwaniach idealnego miejsca. Wędrował po lesie, szukając zakamarków, które byłyby dobrze osłonięte przed wiatrem i śniegiem. Przemierzał pola, wzniesienia, zaglądał pod krzewy, aż w końcu znalazł odpowiednie miejsce wśród korzeni starego drzewa. Tam, pod korą, Julek postanowił zrobić sobie legowisko. Zbierał liście, mech i kawałki kory, które układał na górną warstwę. To będzie moje miejsce na sen, mówił Julek zadowolony. Będzie mi ciepło i spokojnie, a gdy nadejdzie wiosna, obudzę się pełen energii. Julek wiedział, że jego odpoczynek jest kluczowy, by móc z radością powitać wiosnę. Wierzył, że zimowy sen pozwoli mu przeżyć do czasu, gdy znowu wszystko obudzi się do życia. Maja, sowa czuwająca nad lasem. Maja była mądrą sową, która, choć była starsza niż inne zwierzęta, miała inny sposób na przygotowania do zimy. Sowy nie muszą zbierać zapasów na zimę, ponieważ ich jedzenie to małe zwierzęta, które pozostają aktywne przez całą zimę. Maja spędzała większość swojego czasu na obserwowaniu lasu, dbając o to, by nic złego się nie działo. Wiedziała, że choć nie potrzebuje zapasów, to i tak musi przygotować swoje gniazdo. Zima to czas odpoczynku, ale ja muszę być czujna, mówiła Maja, siadając na swojej ulubionej gałęzi. Moje gniazdo musi być przygotowane na każdą okazję. I będę musiała czuwać nad lasem. Sowa spędzała czas, szukając najlepszych gałęzi i materiałów na wyściełanie swojego gniazda. Zbierała suche liście, pióra i kawałki mchu. Gniazdo na pewno było już bardzo ciepłe i wygodne. Maja jednak wiedziała, że będzie musiała przejść do swojej roli strażniczki lasu. Będąc sową, miała wyjątkowy wzrok i słuch, co pozwalało jej zauważyć wszystko, co działo się w lesie. Zima to cisza i spokój, ale muszę czuwać. Moje oczy i uszy będą na straży, by nic nie zakłóciło spokoju, powiedziała Maja. Wiedziała, że w lesie nic nie może pozostać niezauważone. W czasie zimy, kiedy wszystko zasypiało pod śniegiem, ona była tym, który czuwał. Mikołaj, niedźwiedź, który zasypia na długą zimę. Mikołaj, potężny niedźwiedź, był najstarszym i najmądrzejszym ze wszystkich zwierząt w lesie. Wiedział, że nadszedł czas przygotowań do zimy, ale jego przygotowania były inne niż innych zwierząt. Mikołaj nie musiał martwić się o jedzenie. Wiedział, że jego ciało ma wystarczająco dużo energii, by przejść przez całą zimę w stanie hibernacji. Zima to dla mnie czas odpoczynku, nie muszę się martwić o jedzenie, mówił Mikołaj.
Moje ciało przejdzie w stan hibernacji i wszystko będzie w porządku. Niedźwiedź spędzał ostatnie dni jesieni na poszukiwaniach najlepszego miejsca na sen. Wiedział, że musi znaleźć odpowiednią jaskinię, która będzie osłonięta przed mroźnym wiatrem i śniegiem. Znalazł ją w głębi lasu, wśród wysokich skał. Wewnątrz jaskini rozłożył miękkie trawy, mchy i gałązki, by było mu ciepło. To będzie idealne miejsce na sen, mówił Mikołaj zadowolony ze swojego wyboru. Wiedział, że przez kilka miesięcy będzie spał spokojnie, a kiedy wiosna nadejdzie, obudzi się pełen energii, gotowy na nowy sezon. Spotkanie zwierząt. Pewnego dnia, tuż przed pierwszymi opadami śniegu, wszystkie zwierzęta spotkały się na polanie, by podzielić się swoimi przygotowaniami. Wszystko jest gotowe, powiedziała Zosia, patrząc na swoje zapasy orzechów i jagód. Zima nie będzie dla mnie trudna. Ja już mam swoje legowisko przygotowane, dodał Julek z dumą, pokazując swoje ciepłe miejsce. Teraz mogę odpoczywać przez całą zimę. Moje gniazdo na drzewie jest gotowe. Czas na odpoczynek i czuwanie, powiedziała Maja. Będę dbała o to, by w lesie nic złego się nie stało. A ja mam swoje legowisko w jaskini. Wkrótce zacznę sen na całą zimę, zakończył Mikołaj, uśmiechając się spokojnie. I tak wszystkie zwierzęta były gotowe na nadchodzącą zimę. Wiedziały, że po długiej, spokojnej zimie znów przyjdzie wiosna. Zima w lesie. Kiedy zima nadeszła, las pokrył się białym śniegiem, a wszystkie zwierzęta zasnęły w swoich domkach. Zosia miała swoje zapasy, Julek odpoczywał w swoim ciepłym legowisku, Maja czuwała nad lasem, a Mikołaj spał spokojnie w swojej jaskini. Las stał w ciszy, pełnej magii i spokoju, wiedząc, że po zimie, kiedy wszystko znów się obudzi, świat będzie pełen nowych nadziei.
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.